Dzień dobry, witam Państwa. Mecenas Dobra Porada, czyli Michał Królewski, radca prawny. I dzisiejszym odpowiem na kolejne pytanie naszego klienta, oto jego treść. Mój dłużnik nie reaguje na wezwania do zapłaty. Zdecydowałem się na wystąpienie z pozwem o zapłatę. Co powinienem zawierać taki pozew i gdzie powinienem go złożyć? Pozew jest sformalizowanym pismem procesowym, który należy złożyć w sądzie rzeczowo i miejscowo właściwym. Zacznijmy jednak najpierw od tego, co taki pozew powinien zawierać. Rzecz jasna, prócz oznaczenia sądu, musimy szczegółowo opisać strony, wskazujemy imię, nazwisko, nazwę firmy, jeżeli to jest jednostka prowadząca działalność gospodarczą, wskazujemy jej numer NIP bądź KRS, w przypadku osób fizycznych wskazujemy numer PESEL. Jeżeli wnosimy pozew w postępowaniu gospodarczym, pamiętajmy o dodaniu adresu e-mail oraz telefonu. Rzecz jasna chodzi o powoda. Jeśli chodzi o pozwanego, numer PESEL, NIP bądź KRS ustala sąd z urzędu. Musimy w pozwie również szczegółowo oznaczyć roszczenie, czyli kwotę główną w przypadku zapłaty, kwestię odsetek oraz datę wymagalności. Wymagalność to jest ten termin, w którym zastrzegamy dłużnikowi na uregulowanie należności w sposób dobrowolny. Na przykład wskazujemy w fakturze płatność 14 dni od dnia doręczenia, czy też wskazujemy datę dzienną. Od upływu tego terminu roszczenie jest wymagalne, czyli takie, które może być dochodzone na drodze sądowej. Kwota główna to oczywiście kwota wynikająca z faktury czy też z umowy oraz odsetki od dnia wymagalności, czyli od momentu, w którym dłużnik pozostaje w opóźnieniu w zapłacie świadczenia głównego. Nadmienię, że jeżeli wnosimy pozew o zapłatę, na dzień wniesienia pozwu możemy dokonać tzw. kapitalizacji odsetek, czyli dodajemy je do kwoty głównej. Kwota główna wzrasta o skapitalizowane odsetki od dnia wymagalności do dnia wniesienia pozwu. Wtedy odsetki dalej są już liczone od tej podwyższonej kwoty. Nadmienię także, że co do odsetek mamy kilka ich rodzajów. W przypadku opóźnienia w płatności rzecz jasna wchodzą w grę odsetki ustawowe za opóźnienie. To jest znane z kodeksu cywilnego. One wynoszą 5,5, czyli 5,5 punktu procentowego plus stopa referencyjna Narodowego Banku Polskiego. Natomiast jeżeli jesteśmy przedsiębiorcą i naszym kontrahentem jest również przedsiębiorca, my jako przedsiębiorca wykonaliśmy naszą część umowy, czyli dostarczyliśmy towar, wykonaliśmy usługę oraz dostarczyliśmy kontrahentowi rachunek bądź też fakturę, możemy domagać się odsetek za opóźnienie w transakcjach handlowych. Te odsetki są wyższe, one wynoszą aż 10 punktów procentowych plus stopa referencyjna Narodowego Banku Polskiego. Niemniej, jak już mówiłem, tego typu wyższe odsetki możliwe są tylko w umowach między przedsiębiorcami, jeżeli powód wykonał swoją część umowy, czyli dostarczył towar bądź wykonał usługę oraz także dostarczył drugiej stronie rachunek bądź też fakturę. Pamiętajmy również o tym, że w pozwie musimy zawrzeć uzasadnienie, opisać szczegółowo okoliczności, z których wynikają nasze roszczenia, wskazać dowody na poparcie faktów, które przywołujemy.
Rzecz jasna, nie musimy podać tutaj podstawy prawnej. Przyjmuje się założenie, że to sąd zna prawo, wystarczające jest w uzasadnieniu opisanie stanu faktycznego i przywołanie właściwych dowodów. Musimy również w pozwie wskazać sądowi, czy podjęliśmy próbę polubownego załatwienia sporu przed skierowaniem sprawy do sądu. Na przykład wysłaliśmy wezwanie do zapłaty, które pozostało bez odpowiedzi, bądź też odpowiedź dłużnika była negatywna, odmówił on spełnienia świadczenia. Pamiętajmy także, że do pozwu powinniśmy dołączyć dowód uiszczenia opłaty sądowej. To z reguły wynosi 5% od wartości przedmiotu sporu. Wartością przedmiotu sporu, jeżeli dochodzimy kwoty głównej plus odsetek, jest tylko kwota główna. Jakby od odsetek już ta opłata nie jest naliczana, no chyba że oczywiście dokonaliśmy skapitalizowania odsetek i doliczenia jej do kwoty głównej. Alternatywnie zamiast uiszczać opłaty możemy wystąpić z wnioskiem o zwolnienie od kosztów sądowych, gdy sąd w pierwszej kolejności rozpatrzy ten wniosek. Jeśli zwolni nas od kosztów, to oczywiście nie będziemy musieli tej opłaty sądowej ponosić. Pamiętajmy również, że oczywiście pozew załączamy w dwóch egzemplarzach dla sądu i dla drugiej strony. Jeżeli stron pozwanych byłoby kilka, dla każdej z nich musimy załączyć egzemplarz oraz kopię wszystkich załączników. Odnośnie natomiast sądu, sąd rzeczowo właściwy to ten, który ma kompetencje do rozpoznania danego rodzaju spraw. W sprawach o zapłatę linię działową stanowi kwota 75 tysięcy złotych. Roszczenia poniżej tej kwoty rozpoznają sądy rejonowe, natomiast 75 tysięcy i więcej rozpoznają sądy okręgowe. Natomiast sąd miejscowo właściwy to ten, w którego okręgu zazwyczaj znajduje się siedziba bądź miejsce zamieszkania pozwanego. Oczywiście możemy w umowie zmodyfikować tą właściwość, wskazując, że na przykład sądem właściwym będzie sąd właściwości ogólnej powoda, czyli osoby inicjującej proces, bądź też sąd w konkretnie wskazanej miejscowości. Jeżeli nie, no to reguła ogólna stanowi, że wnosimy pozew do sądu, który zamieszkuje bądź ma siedzibę pozwany. To tyle, tutaj krótkie informacje na temat pozwu. Państwo widzą, <clears throat> jest kilka elementów, o których musimy pamiętać. Kwestia określenia wysokości roszczenia, <clears throat> kwestia określenia wymagalności, a także wskazania podjęcia próby przedsądowego zakończenia sporu. Pamiętajmy także, że w uzasadnieniu musimy powołać dowody, które popierają nasze żądania określone w treści pozwu. Dziękuję Państwu za uwagę. Oczywiście zapraszam do subskrypcji naszego kanału, zapraszam do zapoznania się z innymi filmami oraz na naszą stronę internetową, a także do bezpośredniego kontaktu ze mną. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.